I'm gonna pop some tags. I got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come on.
Hej, hej, siemaneczko, ja jestem Felixis i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Skywars.
Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. No, no, no. But she messed with the temperature. Heart wrote the song, but I
Okej, tak więc ja już jestem na pierwszej arence, tak jak pewnie widzieliście na samym początku odcinka, to będą voucherki na 2 dni nie na monety, tylko na VIPa, na 2 dni na tym serwerze, tak więc bardzo fajnie myślę. Okej, ja tutaj lubię bardzo tą mapę, naprawdę bardzo, bardzo. Już pierwszy kill, właśnie dlatego już tutaj powinien być drugi. Ktoś się na środek, już są tutaj na środku. Jeszcze skrzynek nie otworzyłem, tak więc... Okej, skrzynkę jedną otworzę. O, tutaj się będą bić, to ja się tak fajnie i wejdę w walkę. O, czy tamten... Czekajcie. O, oni się biją akurat, tak więc ja tepam. I ciebie zepchnę, papa. Tu się buduje ziomuś. No, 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 jest, zestrzeliłem. Jest, poleciał, już kolejny kill. Prawda, to ta ręka jest świetna. Świetna. O, tutaj typ ma niezłe itemki, tak więc przydałoby się go zrzucić również, tak jak teraz. Tutaj też jest... O, tutaj ten typ ma dopiero itemki. Ale no, już myślałem, że poleci. Ja mam na szczęście knockback, który jest bardzo przydatny na tej arence. W sumie mogłem sobie kupić... O, nie mam strzału już tak szybko. Dobra. To muszę sobie tutaj wziąć z tych skrzynek. A tu nie ma strzał. To jeszcze lepiej. O, tutaj muszą być strzały. Jest 14. A ty sobie poleć. Kolejny kit. A, i mam dwie perełki. Fajnie, czyli mogę się tepnąć do jednego i do drugiego. Aha, tu są akurat. Więc tu jest pierwszy, który zaraz powinien zginąć. Nie, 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 nie. Okej, tak więc ja już jestem na kolejnej arence. Tam był wielki fail. I od razu sobie biorę itemki, tylko żeby mnie nikt nie zepchnął. Kupiłem sobie perełki, więc będzie jeszcze lepiej. Tutaj już mam pierwszego killa, widzę, bo tutaj taki ziomuś jest nie ogar trochę. Tutaj też mam kolejnego killa. Chyba, tak jest. Tam nie, chyba nie trafi. A trafiłem. Chyba nie poleciał. A, poleciał. A, okej, ja tylko że popełnił samobójstwo. Ja tutaj już zabijam, tak więc ładnie. Tutaj kolejny, już myślałem, że kolejny poleci. Pozdrawiam oczywiście wszystkich widzów, bo widziałem, że tutaj ktoś pisał, że elo, ty.
Czas najwyższy tepnąć się do tamtego typa. O, haha. Mam tyle pereł i takich nie wykorzystam. Wow, mam 6 pereł i takich nie wykorzystam. A ja niepotrzebnie kupowałem ninja, ale... Okej. <laughs> Tutaj jest jeszcze ten ostatni typ i myślę, że to już będzie easy arenka. Taka naprawdę, taka naprawdę, naprawdę. Się nawet tepnę w środek dla bezpieczeństwa, żebym nie spadł. Do góry i będę strzelał z łuku. O, like, o, jakbym spadł, to bym siebie zabił. To bym się zabił. No. W sumie logiczne. <laughs> Co za typ? Co za typ? Jest, zabiłem go. Tak więc wygrałem tą arenkę i widzimy się już na ostatniej. Okej, tak więc ja już jestem na ostatniej arence i tak się fajnie wylosowało, że to jest ta sama. I znowu sobie kupiłem ninja. Czyli mam znowu 5 pereł. A nie wiem, po co to robiłem, bo i tak to będzie naprawdę prosto. Będę się tepać do gości. No i tu jest już kolejny typ do zabicia, tak jest. Tam jest kolejny, nie będę tej perełki marnował tak szybko. Na początku tego sobie tak z łuku zdejmę ładnie. Tam jest też typ, którego trzeba ściągnąć z łuku. Co on myśli, że ja go nie widzę? A i myślałem, że trafię. Dostał? Chyba nie. Też może. Tak. Jest ktoś na środku? Nie, nikogo nie ma, no to nie idę, bo ja chcę kogoś zabijać. No chodź, typie, walcz lepiej. Dobra, nie, no to chciałbym się tepnąć, ale boję się, że nie trafię, tak więc podbuduję się trochę. Tylko trochę. <laughs> I tam powinienem dorzucić. Trafię. Okej, trafiłem. W ogóle nie patrzyłem, czy tutaj jest ten typ. Chyba tak. Naprawdę on się gdzieś tepnął. Naprawdę. To masz. Masz ty i masz ty. Ostatni typ. Ta jest. I wygra... Co? Fly! Ja nie mogę, typ miał fly, ja już sobie skoczyłem. Tak więc widzimy się już na pożegnaniu. Okej, tak więc jeśli ten odcinek Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę. Okej. <clears throat> No i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się i cześć, pa pa!
I just gotta know. I can't have it, I can't have it any other way. I swear she's destined for the screen. Closest thing to Michelle Pfeiffer that you've ever seen.